Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dziś będzie bardzo, ale to bardzo kontrowersyjny rowerowy temat. Bardziej kontrowersyjny od hamulców tarczowych w rowerze, bardziej kontrowersyjny od napędów z jedną tarczą z przodu, bardziej kontrowersyjny nawet od mówienia te dziecko i te koło. A pomówimy dzisiaj o obowiązku jazdy w kasku rowerowym. Czy jestem za tym obowiązkiem, czy jestem przeciwko, jak to według mnie wygląda. Zapraszam do oglądania. No dobra, gogle chyba średnio pasują do szosowego kasku, o, chyba że byłyby to gogle aero, to co innego. No dobrze, ale wróćmy do tematu kasków i do tej kontrowersji z tym związanej. Od czego się to zaczęło? Jakiś czas temu wrzuciłem na Facebooka post na rowerowe porady. Udostępniłem tam kampanię prowadzoną przez województwo podlaskie. Totalnie bezinteresownie ta kampania po prostu mi się spodobała. Były tam no, bardzo fajne grafiki, które teraz przewijają Wam się na zdjęciach. Znajdziecie też w opisie link do tego mojego posta. I w tym poście dość niefortunnie, według niektórych przynajmniej, napisałem: nie jestem za obowiązkową jazdą w kasku, chyba że mówimy o jeździe po górach. Oczywiście był to mój błąd, bo powinienem czarno na białym napisać, że ale oczywiście zachęcam każdego do jazdy w kasku. No ale myślę, że było to oczywiste. No jeżeli udostępniałem kampanię promującą jazdę w kasku, no to chyba znaczy, że nikomu tutaj tego nie odmawiam, że zachęcam, żeby w kasku jeździć. Natomiast jednocześnie za obowiązkiem jazdy w kasku nie jestem. Dlaczego? Ja czuję się trochę jak ta żaba, rozkraczony pomiędzy dwoma skrajnymi obozami. Są ci, którzy są absolutnie zwolennikami, żeby każdy jeździł w kasku niezależnie od sytuacji, i są również ci, którzy są absolutnie przeciwnikami kasku niezależnie od tego, gdzie jeździmy. Ja jestem gdzieś po środku i cokolwiek bym nie powiedział, to zawsze oberwie mi się albo od jednej, albo od drugiej strony. I również pod tym postem pojawiło się kilka właśnie takich mm, komentarzy dość skrajnych. Ja nie mówię, większość komentarzy była bardzo pozytywna, ludzie chwalili tę kampanię, czy po prostu wyrażali swoje zdanie, swoją opinię, czy pozytywną, czy negatywną a propos jazdy w kasku. Natomiast pojawił się też komentarz, który cytuję: dlaczego poddajesz wątpliwość jazdę w kasku? Lepiej być martwym debilem? I powiem Wam, że ten sposób dyskusji mi się w ogóle nie podoba. Ja większość tego typu komentarzy, które obrażają mnie, obrażają moich widzów, obrażają moich czytelników, czy ogólnie obrażają kogokolwiek, po prostu kasuję. Ja się nie zgadzam, żeby u mnie w domu dyskutowało się w ten sposób. Możemy się różnić, możemy mieć totalnie różne zdania, możemy, ta dyskusja może trwać bardzo długo, natomiast no jednak szanujmy się.
Ja na początku powiem, że ja absolutnie przeciwnikiem jazdy w kasku, czy jakimś tutaj poddającym to wątpliwość nie jestem. Gdybym był, to nie udostępniałbym tej kampanii właśnie promującej jazdę w kasku. Ja tylko napisałem o tym, że nie jestem zwolennikiem obowiązku jazdy w kasku, a to z prostego względu, co pokazuje przykład nam chociażby Australii, która kiedyś taki obowiązek wprowadziła, co się okazało, liczba rowerzystów nagle drastycznie spadła. I być może liczba wypadków, czy w zasadzie skutków jakichś wypadków spadła w Australii. No tylko pytanie, czy to dlatego, że ludzie zaczęli jeździć w kaskach, czy to dlatego, że rowerzystów było mniej, więc prawdopodobieństwo wypadku się zmniejszyło, no ale raczej do tego byśmy doprowadzić nie chcieli. I może zacytuję jeszcze jeden komentarz, no, żebyście nie zaczęli mnie umieszczać w jakiejś skrajności tutaj. To jest komentarz, z którym się też za bardzo nie zgadzam tutaj z, i to, i to w wielu punktach. Ludzie ceniący sobie wolność nie chcą dać sobie założyć garnka na głowę. Boże, serio, no chcesz, to jeździ w kasku, nie chcesz, nie jeździ w, w garnka. Co jeszcze może k k k k k kasku, jak to <laughs> niektórzy <laughs> piszą w komentarzach, co mnie niezmiernie bawi i rozczula. I ciąg dalszy komentarza, który jest jeszcze bardziej kontrowersyjny. Żeby było bezpieczniej, wystarczy nauczyć się jeździć na rowerze. Nie no, faktycznie, no oczywiście trzeba znać przepisy, starać się do nich stosować, jeździć rozsądnie, z głową, ale wystarczy wyjedzie gdzieś samochód z boku z dużą prędkością, rowerzysta, dziecko gdzieś wybiegnie, ktoś z tyłu w nas wjedzie, no, no kochani, no, no to wszystkiego nie przewidzimy tak naprawdę. I autor tego komentarza dalej jeszcze podał przykład, wrzucił nagranie wideo z Amsterdamu. No zobaczcie, tam przecież nikt w kasku nie jeździ. I to prawda, byłem w Amsterdamie, byłem jeszcze w kilku innych miejscach w Holandii na rowerze i zgadzam się, że mało kto tam w kasku faktycznie jeździ, ale jest to spowodowane raczej tym, że jest tam dużo, dużo wyższy poziom kultury rowerowej niż u nas, znaczy jest infrastruktura przystosowana do tego. Po drugie, rowerzysta też ma status tam dużo wyższy niż u nas. Tam kierowcy jednak zwracają uwagę na rowerzystów i to wszystko łączy się właśnie w całość, że jest tam po prostu na drogach bezpieczniej. Czy to znaczy, że nie wydarzają się tam wypadki? Nie, na pewno wypadki się tam zdarzają. Natomiast można założyć, że jest ich trochę mniej niż u nas w przeliczeniu na jednego rowerzystę. Więc tak naprawdę ten Amsterdam, czy w ogóle kraje tam Beneluxu są dość skrajnym przykładem. Oczywiście warto do tego dążyć. Byłoby super, żeby u nas też tak to wszystko wyglądało. Natomiast bądźmy realistami i nie ferujmy wyroków a propos kasków na podstawie kraju, który jest po prostu rowerową stolicą świata.
I ostatni argument, jaki przytoczyła jeszcze ta osoba w komentarzu, to że kierowcy częściej potrącają rowerzystów w kaskach na drogach. No jak zapytałem się o dane, skąd ta informacja pochodzi, no to już niestety odpowiedzi nie dostałem. Nie wiem, no może jestem jakiś dziwny, ale jak ja jadę samochodem, widzę kogoś na rowerze, to ja tylko patrzę, gdzie on jedzie, gdzie on się znajduje, jak go bezpiecznie wyprzedzić, ale nie patrzę na to, czy on jedzie w kasku, czy jedzie bez kasku. Nie jest to dorobiona jakaś historia do jakiejś tezy i nic poza tym. Ja jeszcze raz podkreślam, że zachęcam do jazdy w kasku, natomiast jeszcze dodam, że dla mnie jazda w kasku, ja tam napisałem po górach, ale to był duży skrót myślowy, gdzieś po lasach, gdzie jeździmy szybko, gdzie próbujemy skakać, gdzie jeździmy po korzeniach, po kamieniach, absolutnie zachęcam. I raczej jak jeżdżę po, czy po bike parkach, czy po górach, czy nawet tutaj po okolicznym lesie, to widzę, że ci, którzy jeżdżą trochę szybciej, raczej jeżdżą w kaskach i bardzo dobrze. Ok, czekam teraz na Wasze komentarze. Dajcie znać, co Wy sądzicie na temat obowiązku jazdy w kasku. Czy jesteście za, czy jesteście przeciw? Liczę na Waszą merytoryczną, wyważoną dyskusję w komentarzach. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, hej!